Bardzo dobrze, to piwko, muzyka i golonka.
Taka atmosfera panuje podczas dorocznego festiwalu golonki, który odbywa się w Bielsku-Białej, w restauracji hotelu Magura. Miłośnikom golonki przygrywa zespół Kwaśnica Bavarian Show.
Taką muzykę lubimy grać. Jest popyt też, szczególnie w tym okresie teraz Oktoberfest. Także no, wynika to też z tradycji rodzinnej, bo ojciec zapoczątkował ten styl. Graliśmy du- dużo w Hamburgu, w Sztokholmie.
Któryś raz z kolei jesteśmy i jest rewelacyjnie, także sądzę, że będzie tak dalej.
Ja tu jestem na targach, teraz ósmy raz i po raz e, trzeci na e, festiwalu Golonki.
Też jestem już któryś raz z kolei, no i szczególnie e, z borowikami, bardzo lubię.
Naprawdę jest super. Śpiew, zabawa, tańce, naprawdę superowo.